Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Couple Team.
Couple Team!
Dzisiaj będzie się działo, bo robimy Icon Picka na naszym koncie. Pierwszy Icon Pick będzie się działo. My, moi drodzy, zaczynamy paczką.
Do tego piki z informem, gdzie poleciał trap do pierwszego składu.
O właśnie, piki z informem jeszcze.
Też traf Fajera za 250 tysięcy.
O nie, to co się tutaj podziało w tym odcinku.
To jak zupgrade'owaliśmy skład.
Matko jedyna, matko jedyna, dlatego...
Matko jedyna. Już zostały tylko 3 złote karty w składzie.
Tak, dlatego stawcie łapkę w górę i wbijajcie na streamka dzisiaj lub jutro kolejny streamek z Couple Team. No i zobaczymy, jak nasze losy.
Tak.
Startujemy.
Pa! Już nawet kodu do banku nie pamiętam.
Ej, Portugalia SP. I to jest Bernardo.
O! Bernardo!
Witamy serdecznie w Couple Team.
No i cyk. Couple Team. A to jest duplikat, nie?
To nie ma problemu, bo to jest wymienny.
A, bo wymienny. A.
Nice. Okej, moi drodzy, i przechodzimy do pika na Couple Team. Robimy Icon Pika. To jest nasz cel. Uuu, 8-6.
Uuu, nice.
Nice. Very important pick. Nice, nice, nice. Dobra. No to, moi drodzy, przepalamy pierwszy składzik na Icon Picka na Couple Team. I to się dzieje na tym streamie, na tym odcinku. Będzie Icon Pick, a za pierwsze wyzwanie zobaczymy, co nam poleci.
Tak.
A w sumie też są jakieś dwie Wow!
Wow! Co jest?
Francja. A ty zawsze jak Francja to <laughs> podskakuje od razu.
A my go mamy w wersji Ice!
Okej. Tak.
Ale jaja.
Mamy wersję loada i teraz mamy wersję ogień.
Ja, PLKD.
Vartile. Robimy jeszcze 5 razy 84+. Będzie to potrzebne do zrobienia Icon Picka.
Może znowu jakiś Fire Ice?
No, w każdym razie każdy walkout jest mile widziany, a podwójny walkout zrobi nam to chyba bez możliwości, bez potrzeby grania pucharu.
Endler. 8-8.
Uuu, nice!
Może podwójny.
No, nawet nie liczę na podwójny, bo i tak jest super.
Okej, dobra, dobra, dobra.
No, dobra. Jeszcze jakieś 85 będziemy w domu. Ok, ojej, no dobra, niech będzie, niech będzie. Dobra.
Czaisz?
5 razy 84 plus.
Ej, Harry? O kurwa. O Jezus. My na to przepaliliśmy informa wymiennego.
Tak.
Wina Rawka, jak coś.
O mój Boże. I moi drodzy, udało nam się wygrać Puchar versus Wersow.
O kurde. Za pierwszym razem. Wersow. Puchar Wersow.
Puchar Wersow EAFC wygrany. I za to dostajemy niesamowity content, który pozwoli nam
Zrobić ikonę. Pik z ikoną. Pierwszy pik z ikoną. Wspólna decyzja to była.
tak, na Couple Team.
Wspólna decyzja Couple Team.
Wspólna decyzja Couple Team. Okej, moi drodzy.
No.
Aktualnie co mamy?
Pik kolejny z informem.
Po to, żeby zrobić icon picka.
A może właśnie kogoś do składu?
O!
O kurde, możemy go zrobić na 91.
Czy jest szansa jeszcze na ewolucję, widzowie?
Czy my możemy jeszcze zrobić ewolucję?
Czy ta ewolucja się skończyła?
O mój Boże, o mój Boże, oby.
Że zaraz...
Jest! 90 strzela, bo będzie.
Nie ma go na rynku, to oznacza, że to jest ten moment.
4 plus.
Dobra, niech będzie. 5 razy 84 plus, 2 walkouty.
Bez Ice'a, bez Fire'a, ale z Anglią.
Okej, to może być Trent lub brąz.
Okej. Trent.
Jest Trent, oby był drugi. Jesteśmy w domu, jest. Jest. I Grzesiu Kobel.
Kobel, 87.
Super, super. Dwa walkouciki, Trencik plus Grzesiu. Nie potrzebujemy nic więcej, a dostajemy, no właśnie, 3 razy 8, 4. Dobra, no to teraz te dwie najlepsze paczki, bo 2 razy 85 plus. O kurczę, to będzie Immobile, albo nie, ta pani z Juventusu, o nie, czyli Immobile, czyli nie będzie walkoutu. To nie jest dobra wiadomość, jeżeli z 2 razy 8, 5 plus nie leci walkout. Ciro Immobile i Marcus Rashford.
Rashford?
Może on się przydać na jakiś...
Na skrzydło jakieś?
Nawet na jakąś ewolucję, już tak myślę przyszłościowo.
Okej. O!
O, jest specjalna. Anglia teraz ze spokojem podchodzisz, tak? <laughs> PO Anglia.
Tavernier? Trippier!
Trippier.
Ty, on nie ma jakiejś fajnej karty?
On właśnie...
La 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 la, wrzuteczki mamy, la la la.
O kurde.
Tylko że mamy Lampteya, nie?
Ej, on ma już mocne tempo, ale Lamptey jest po to, żeby mógł być na Elo.
Ale jak on wygląda, co? On ma elo? O stary, 200k podobno, on top.
Tak, on ma Elo PO. 200k podobno chodzi, tylko że my go nie przepalimy, bo on jest do pierwszego składu.
No nie, no do pierwszego składu, Trippier, ale sztraf, stary, co tu leci dzisiaj?
Ćwierć miliona coinsów. Nice.
Alaba Trippier?
Boję się tej ikony, widzowie.
Ale odda z ikony.
Dobra, moi drodzy, idzie poważne już przepalenie, bo leci Morgan. 19 spotkań, 12 bramek, 5 asyst. Bardzo mile będzie wspominana przez Couple Team, ale idzie na to drugie, drogie wyzwanie 87.
A. Idzie na Nazario, tak?
Uznajemy, że zwykły Rashford w razie czego nam pomoże w lidze weekendowej. A my zobaczmy, co dostaniemy za przepałkę kolejnego wyzwania. A i to będzie Brazylia.
Oho.
Gdyby miś Casemiro, błagam, nie Fernando. Oczywiście nie.
Ale spokojnie, to jest zapowiedź brazylijska.
A tak, wróżba.
Wróżbę.
Wróżba Brazylia.
I wróżbę.
To co? Otwieramy?
Ja z tego jeszcze nie trafiłam żadnej specjalnej karty u siebie, nie?
8, 9, 90. Nie chcę karty specjalnej.
Jest 88.
8, 8. Okej, ale to styl za mało, wydaje mi się. No dobra, niech będzie kimś. Wiele nas to kosztowało.
Oj no.
Też coinsy nas to kosztowało.
Ale też trafiliśmy Alabę, też trafiliśmy Trippiera.
Tak, Trippier, Alaba, że ta obrona naprawdę będzie wyglądała nieźle. W ogóle skład ułożymy zaraz po tej ikonie, bo nie wiadomo, co to będzie. No to, moi drodzy, niech się dzieją cuda.
No dobra. Czekaj no. No to widzowie, czy wy jesteście na to gotowi? Let's go!
Tak, tak, tak. Let's go, Couple Team.
Czekaj, Myszek, trochę się ten, okej. No to możesz czynić honory.
Dobra, otwierać?
Tak.
Dobra, o dobra, otworzyłem. No to zobaczmy, co w pierwszym. Niech się...
No nie otworzyłeś przecież.
A, myślałem, że się stroluje.
<laughs> A, tyś widział.
Nice! <laughs> Ile razy już tak zrobiłem, że otwierałem pika i nie było nic, no.
Tak? To ja tak nigdy nie zrobiłam.
<laughs> A Janusze XD na czacie oczywiście.
Ja tak nigdy nie zrobiłam.
Dobra, mikro jest git.
No tak.
Dobra, moi drodzy, otwieramy pierwszego Icon Picka na Couple Team.
Od prawej zaczynamy.
Szukamy Brazylii. Od prawej.
Narodowość niemiecka.
Mamy Niemcy. To co, otwierać?
Otwieraj. 8, 3.
Co, Balak jakiś? Balak. Okej, no to nie jest zły traf na to konto, nie?
Okej. Tylko że my tą pomoc już mamy mocną, nie? Tak mi się wydaje.
Dobra, dobra, dobra. Środkowy.
Come on, Brazylię, jakąś Francję, Holandię.
Holandia, to zostawiam, zostawiam, zostawiam.
Okej.
Może jakaś specjalna wersja.
Jest nadzieja. Come on, Niemcy.
Niemcy znowu?
Chociaż Müller specjalny. Nie, Lam.
Lam na SPD, no ale to już też.
Okej. Okej. O. No niech się dzieje.
No dobra.
Seedorf. To teraz pytanie, kogo my chcemy?
Ja pierdzielę.
Lama czy Balaka? Żaden z nich?
Balak Ewo coś piszą.
Że Balaka będzie można na ewolucję?
Balak Ewo chyba. 60 w górę poszedł. No to może weźmy w razie czego.
Okej, dobra. Jest informacja, że Balak może mieć ewolucję.
Bo no,
Posłuchamy czatu. Wybierzemy Balaka. Mam nadzieję, że to nie jest troll. Sprawdzę jego wartość. 150 tysięcy. Okej, on kosztował poniżej 100k. W tych granicach w każdym razie.
spodziewaliśmy się boom. Tym bardziej co otworzyliśmy przed chwilą u widza.
No, niestety. Ojejaj. Okej, moi drodzy, tak prezentuje się nasz składzik po rewolucjach.
To mów.
Ta obrona wygląda nieźle.
No
Zaczniemy też rewolucję, <laughs> ewolucję Alaby, ale obrona przede wszystkim wygląda top.
<laughs> Rewolucja!
No ale ten atak to jest na razie wrzesień, 3 dni na EA Play.
Powalone to jest. Tragedia, no. Patrz, ale to konto mamy ile?
<laughs>
Ze 3 dni, tak w sumie grania? A mamy, zobacz, ile kart specjalnych w składzie, nie?
Tak, 3 dni grania, a tak, już cały skład oparty praktycznie na tym.
To jest hit akurat.
No to lecimy i działamy. Dobra, moi drodzy, czas na debiut naszego Balaka. Czas na meczyk w kwalifikacjach do FC. O mój Boże. Lucio i kompany na złotego Rashforda i Griezmanna.
Damy radę, no.
No dam radę.
Jesteśmy mocni.
I Balak debiut! I od razu wywalczył rzut rożny. Trippier, wrzuteczka. Griezmann.
Ej, nice.
Okej. Nie no, byśmy nie grali tak tym. Alaba. Miała być ewolucja. A będzie rewolucja.
<laughs> O kurde, co jak on na jedno chodzi?
Ale na R1 co on robi? No.
Balak. O, ależ potężny!
Gol w debiucie.
Jak to się nazywa? Power shot, tak?
Power shot, Misia Balak.
Mocny strzał.
Ależ on wchodzi mocno w couple team.
Co tu się dzieje?
Matko jedyna, co tu się dzieje? Kapitalny, wymarzony debiut, bo on ma chyba właśnie power shoty chyba, nie? Na tym playstylu.
Tak, tak, tak. Tak? Nie?
Ujeju.
Co? Gol? Jest! Co tu się stało?
Gol, co się dzieje? Couple team nie do zatrzymania, 2-0.
Nice. Za mocni.
<clears throat> Ale każda bramka w sumie zaczyna się od Balaka.
Tak, bardzo.
Dobra. Antoine Griezmann, 3-0.
No, ale poszedł. Brawo.
Dobra. Druga połowa.
Dobra, przejmuję pada. W końcu.
Przejmujesz pada.
W końcu ja.
<clears throat> Wow, wow.
Patrz, co Barak robi. Asysta. No!
Antoine... Karny!
Karny!
Przejęła pada, już wywalczyła rzut karny.
Mogłam balakiem. O ty chamie mały.
Oj, oj, oj.
Dawaj balak.
Oj, oj, oj.
Spokojnie, tak?
<laughs> O, emocje dla widza.
Wszystko pod kontrolą. Wykrzyknik 3-3. La la la.
<laughs>
Nie strzelisz mi teraz.
Mamy wyrównanie. Oj, oj, oj. Pamiętam, jak w pierwszym odcinku startowym powiedziałaś, no to będzie. Na przykład ty przegrywasz 3-0, ja przejmuję pada i robię comeback. <laughs> Tymczasem w serii. <laughs>
Tarara, akcja trwa. Karny! No karny, przewróć się!
Ojeju.
No ale widziałeś to?
Unlucky. No, powinien być karny.
Nie wierzę w tą akcję całą w ogóle, nie?
Ojeju. No. I ten karny wykorzystany to nie wyszło. No niestety.
Co ja zrobiłam?
Debiut Polaka nie lepszy. Jak będzie w FC, wbijajcie kolejne streama, bo dzisiaj albo jutro będzie grane FC.
Tak jest.
W opisie napisane, widzowie, także do zobaczenia.